Nie drzyj się na mnie, a ty się przedstawiłeś mi imię, nazwisko.
Weź mój telefon.
Imię, nazwisko.
Tutaj leży koło mnie.
Kto do mnie krzyczy? Kto do mnie krzyczy?
Proszę oddać moją własność pani asystent społecznej pana posła.
Kto do mnie krzyczy? Kto do mnie krzyczy? Bo ja nie znam.
Na razie nie.
Proszę oddać telefon.
Jeszcze raz.
Składam to pana.
Jeszcze raz, bo składam w dniu dzisiejszym, skargę do prokuratury.
Proszę oddać telefon. Proszę oddać telefon pani poseł.
Imię, nazwisko. Imię, nazwisko.
Pani asystent posła. Proszę oddać telefon.
Imię, nazwisko. Ja się ciebie nie boję.
Telefon leży tu.
Bij mnie.
Proszę, nie, proszę oddać.
Bij.
To jest moja wola.
Bij.
Telefon leży tu, nie ruszamy,
Proszę oddać telefon.
Bij.
nie, nie ruszamy telefonu.
Bij mnie. Bij, ja się ciebie nie boję. Imię, nazwisko.
Proszę oddać telefon pana, to jest moja wola w tej chwili.
Ja, kto do mnie Panowie, bierzecie kto do mnie prowadzi interwencję?
Za co jestem zatrzymany? Dlaczego zostałem pobity?
Jeszcze raz. Dzisiaj idę do prokuratora.
Dlatego, że nie
No.
Kto do mnie prowadzi interwencję?
chciał się pan wylegitymować.
I ucieka pan z miejsca. Nie, nie, z jakiego uciekałem miejsca?
Kto do mnie prowadzi interwencję?
Taki jesteś, tacy jesteście kozaki, co, najebiecie mnie?
Kto do mnie prowadzi interwencję?
Dusiłeś już mnie, już chyba przytomność straciłem?
Imię, nazwisko i podajecie.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
Weź, weź, chłopie, nie wykręcaj mi rąk, ała!
Proszę pana, ustalił pan tożsamość. Ustalił pan tożsamość, jak pan powie, kim pan jest, bo ja będę składał zawiadomienie do prokuratora. Biją Marka, ratunku!
I, a dlaczego jestem zatrzymany?
Wstajemy, wstajemy, wstajemy.
Dlaczego jestem zatrzymany? Proszę mi odstawę zatrzymania.
Zatrzymują Marka ludzie!
Dlaczego, za co jestem zatrzymany?
Potrzebujemy pomocy! Naczelna Izba Lekarska!
Pro, proszę mój telefon oddać pani,
Wszyscy do Warszawy!
To
pani asystent posła.
Wszyscy do Warszawy!
jest pana telefon.
Ale ja moją wolą jest oddanie, przekazanie go Justynie. Proszę ją przekazać. Proszę oddać telefon.
Wyprowadzają Marka, aresztowali Marka, słuchajcie, potrzebujemy pomocy!
Proszę oddać telefon. Ale proszę mi... Ała!
Biją Marka!
A! Czemu mnie wyprowadzacie?
Bo jest pan za, do ustalenia tożsamości jedziemy.
Ale ja mam dowód osobisty przy sobie. Ała! A!
Ja moje wezwania nie
A! A!
To jest wykroczenie, szanowny panie.
To jest to tak wykroczenia traktujecie? Tak traktujecie, tak wy te? Wykroczenia, tak? Tak wykroczenia traktujecie? Tak? Za co jestem pobity? Za co jestem pobity? Ała! Proszę mnie nie wykręcać, ja idę normalnie. Nie wykręcaj, idę normalnie.
Sorry.
Ja cię nie mogę w to uwierzyć.
Nie wykręcaj, ja idę normalnie. Idę normalnie. Idę normalnie, ej, ej, dajcie mi spokój.
Słuchajcie, idziemy za Markiem. Marek został skneblowany. Yy, uważam, że siła według niego została użyta.
Już ja pan przecież zawołane.
Wylegitymujcie mnie normalnie, dajcie
Nie, jedę do sądu, szanowny panie.
Dlaczego do sądu?
Czemu? Bo jest pan sprawcą wykroczenia.
Wszystko nagrywacie, wszystko nagrywacie.
Dlaczego wykroczenia? Dlaczego jestem tak szarpany? Dlaczego mnie pan...
Mamy prawo.
Jakiego wykroczenia?
Zobaczcie, jakie ma, jaką ma czerwoną twarz.
Słuchajcie,
Jak uważa pan
Zobaczcie.
panowie.
za skłon do wykroczenia, to proszę mnie wylegitymować.
Przecież...
Jezus,
Proszę mnie nic nie zadawać pana, dobrze? Pani wypuści, nie mówię wobec pana.
Wzywaliśmy wielokrotnie zachowania zgodnego z prawem, nie jest pan do polecenia.
Bo któremuś z was wypadło, nie wiem. Twoje? Sprawdź sobie.
Trzymaj się.
Masz pan to? Proszę się odsunąć do samochodu.
Bądź twardy! Okej.
Dobrze, ale pan nie nagrywa.
I zasłoni pan twarz, pan również.
Ja jestem zwolniony.
Poproszę zwolnienie.
Jasne. Oryginał? Może być?
Nie masz podstawy pokazywać zwolnienia.
No.
Potrzymasz?
Co? Daj. To wszystkim nerwy puszczają, nie? To co jest niepotrzebne.
Co on zrobił, że, że został tak brutalnie wyciągnięty?
Dobra, ja tu.
Nic, jak zwykle, policja działa bezprawnie.
Nie, ale pytam poważnie teraz.
Rozumiem, że pan jest pełnomocnikiem tylko pana.
Nie, pytam się z ciekawości jako, jako bloger.
No to pan nie jest stroną, więc nie udzielam takich informacji.
Co? Ciekawe, czy w ogóle ta sprawa się odbędzie, pani doktor, dzisiaj. Czy to jest takie celowe po prostu przeciąganie w czasie, nie?
Poproszę od pana dokument tożsamości, szanowny panie.
Mogę?
Może być zobaczę?
Nie, to jest pana telefon, więc jest na nim tylko.
Co mam panu powiedzieć?
Czekamy procent?
Tak. Dobra, schowa pan, żeby nie zamokło, bo szkoda by było.
Ale się tak mocno dużo nie
Masz?
Byliśmy świadkami wyprowadzenia multiministra
No.
przed Naczelną Izbą Lekarską. Zostali siłowo wyprowadzeni członkowie mediów. Tutaj podejrzewam tego zanotowania
To ja właśnie
Ale to tam tej dwójki musimy.
na
Pan ma jakiś dokument tożsamości?
A na jakiej podstawie chcecie mnie wynotować, bo nie wiem.
Na podstawie takiej, że weszliście Państwo do budynku użyteczności publicznej, zakłóciliście spokój, porządek publiczny,
Zostaliśmy...
Yy, ściąga pan coś, żeby...
nie nosicie maseczek i nie chcecie, nie
A, dobra,
Trzeba.
chcecie legitymować.
dziękuję.
Proszę.
Kabel.
Czyli to są trzy artykuły kodeksu wykroczeń. Jeszcze mam jakieś złudzenia mamy? Bo nie rozumiem.
Ja mogę teraz ja powiedzieć?
Tak.
Zostaliśmy wyprowadzeni przez panią doktor yy, Borys, yy, na jej rozprawę sądową, która miała się odbyć tutaj o dwunastej piętnaście. Sprawa się przeciągała z, nie, z nieznanych przyczyn. My nie zakłócaliśmy tutaj w żaden sposób żadnych, yy, nie zakłócaliśmy w żaden sposób tutaj żadnych yy, poruszeń, dopóki pa, pan, panowie nie
A jednak.
Dobrze, dobrze, państwo nie zakłócaliście, jesteście świadkami tego całego zdarzenia.
przyjechali. Nic się nie działo. Jest monitoring, są nagrania.
Jesteście państwo świadkami zdarzenia. Dokumenty od pani i od pana.
Jeżeli będzie potrzeba, będziemy wzywani na sprawę. Oczywiście będziemy przyjeżdżać. Yy, z oświadczenia możecie mnie panowie spisać.
O, to są.
Mamy zarejestrowane media sądowo, także zdjęcie jest dość czytelne.
To już chwilę to.
To przynosi.
Jedziemy to panu, jedziemy. Wy już sobie tutaj nie niepotrzebnie już nie? Nie, to
Co?
Jesteście przestępcami! Jesteście przestępcami! Bandyci w mundurach! Bandyci w mundurach! Cała bandyci w mundurach! Marek Mareckiego Majchra! Gdzie jest Marek Marecki Majcher? Pobili człowieka!
A tego nikt nie ten? We, weź, weź tego tam.
Bandyci! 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 Cała Polska się z ciebie śmieje, rozumiesz?
Odejdź, odejdź.
Odsuń się!
Bandyci!
Odsuń się!
Bandyci!
Odsuń się!
Bandyci! Bandyci! Bandyci!
Dlaczego nikt nie weźmie, nie?
Weź mi kurwa zostaw, przestępco!
Odsuń się! Wykonuj polecenia się odsuń!
Ale ja, jakieś czynności do mnie to, jakieś czynności do mnie toczysz?
Odsuń się, człowieku!
Jakie czynności? Podstawa artykuł! Artykuł! Jakie? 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 Artykuł, imię, nazwisko, kto to jest? Jakieś czynności do mnie prowadzisz? To się przedstaw. Skąd jesteś? Świetno głowie. Skąd jesteś? Imię, nazwisko. I na jakiej podstawie mnie wydajesz polecenia?
Mieli to, kurde.
Daj, daj ten.
Artykuł, podstawa, podstawa, podstawa prawna. Artykuł piętnasty o policji, podstawa faktyczna. Raz! Raz, na jakiej podstawie mi wydajesz polecenia? Jesteś nieumundurowany! Nie masz imiennika! Jesteś zamaskowany! Do kogo mam złożyć skargę? Na kogo? Do którego prokuratora? Raz! Suweren cię wzywa!
No, no,
Raz! Z czego się śmiejesz, panie Wypryski? Z czego się pan śmiejesz? Z czego się pan śmiejesz?
za chwilę pana będziemy też legitymować, spokojnie, zaraz
Zaraz do pana podejdziemy,
Świetnie!
wylegitymujemy pana.
spokojnie.
Już byłem legitymowany!
Dziwię się, że jeszcze pana nikt nie wylegitymował.
Ja się ciebie nie boję! Ja się ciebie nie boję, panie Wypryski! Możesz pan straszyć swoje dzieci i swoją kobietę, a ode mnie to trzy litery w bok!
He, he, he. Jesteście przestępcami! Jesteście przestępcami! Jesteście przestępcami! Jesteście przestępcami! Cała Polska was ogląda! Gdzie jest Marek Marecki, Michael?
Aresztowali go, mówię ci,
Gdzie?
W radiowozie.
no kurwa, gdzieś wyprowadzili, gdzieś w suce.
Jest w radiowozie, słuchajcie.
W suce jest jakiejś.
Wydałem ci polecenie, odsuń się.
Na jakiej zasadzie zatrzymaliście niezależnego dziennikarza?
Odsuń się.
Będziecie dzisiaj mieli taki protest pod komendą, że się znowu zesracie. Ja wam to obiecuję.
Odsuń się stąd!
Cała Polska proszę do Warszawy.
Odsuń się stąd!
Bo co?
Bo wydaję ci polecenie i masz człowieku obowiązek się stosować.
Czy, tu, czy jakieś tu... Czy panie Wypyski prowadzisz pan do mnie jakieś czynności, żeby mi wydawać polecenia? Nie zostawimy tego tak! Jesteście bandytami w mundurach! Jesteście policją Kaczyńskiego! Milicją Kaczyńskiego! Pobiliście niezależnego dziennikarza Majka Marka!
Gdzie pan mieszka?
Eee, na Mokotowie.
Ślujny kropka p l!
Na okolicy?
Na jakiej podstawie?
A czy dostanę jakieś wezwanie?
Dlaczego bandyto go pobiłeś?
Prawdopodobnie tak.
Dlaczego?
Dlaczego?
Zgodnie, że będziemy wniosek do sądu pisać.
Ale za co?
Za ten fakt, który był dzisiaj, czyli...
Co zrobi? A czy co ja zrobiłem takiego?
Ale nie do pana, nie. Ja pana legitymuję, że pan był, tak?
Marku, jesteśmy z tobą! Niech żyje wolna Polska, niech żyją wolne media!
Jako świadka.
Precz komuną, precz bandytami!
To jest ten pana artykułu trzydzieści osiem K P O W, czyli jeżeli dostanie pan jakieś wezwanie, to po prostu na ten adres, który pan poda, korespondencja będzie kierowana.
Znaczy zostanie, zostanie przeciwko mnie skierowana jakaś sprawa?
Jeżeli pan nie... Nie, nie.
Aha, czyli...
Bo pan się wylegitymował, tak? Nie było problemu. Natomiast pan...
Czyli, czyli, czyli jeżeli będę wezwany, to w charakterze świadka.
Ewentualnie. Pana mam. Czekaj, tutaj pana. Gdzie pan mieszka?
Yy...